Panowie, niestety taki zawód, że nikt od razu nam nie daje 3 punkty, nie? Grajcie normalny, solidny hokej, tak jak potraficie grać, tylko proszę, bo w takich meczach zazwyczaj, wiecie, zaczynają ludzie kombinować, zaczynają grać minuta 20, minuta 30 swoje odcinki, zaczynają poszukiwać jakieś tam głupie podania, jedno, drugie, trzecie. Z takimi drużynami trzeba zrobić wynik, a później spokojnie już można kombinować, już coś tam nagrywać, jakieś warianty patrzeć, ale trzeba zrobić wynik. Jedziemy, chłopcy, krótkie zmiany, dyscyplina. Wychodzimy, od razu widać, że chcemy grać w hokeje, wygrywamy i odpoczywamy. Jazda, dawaj.
Do Akademii Hokeja może przyjść każde dziecko w wieku od 4 do 8 lat. Zajęcia prowadzimy dla tych najmłodszych w soboty i w niedzielę o 8:30, dla tych trochę starszych już w czwartek i we wtorek, w zależności od harmonogramu i planu zajęć. Każde dziecko może przyjść, spróbować swoich umiejętności, czy zaszczepi się w to, czy chce chodzić na nasze treningi, trenować na lodzie. Dzieci, które zdecydują się już na treningi u nas, mają szansę wypożyczenia u nas sprzętu.
O, nagle się stara. Ja się staram,
Tu Kuba reklamację słyszę.
Musisz częściej stać z kamerą, to będzie starał, nie?
No. No to teraz kleimy Sebka. Tam ostatnio miał trochę problem. Lekki stan zapalny się zrobił w barku, więc tak naprawdę taka bardziej profilaktyka.
Nie, no dzięki temu to chociaż bark był stabilny i nie boli mnie tak aż bardzo. A Kuba się zna na tym, co robi, więc...
Kuba się na coś zna jak mało kto, nie?
No tak, każdy mu ufa. No chłopak ma doświadczenia trochę w tym, więc nie ma co mu nie ufać, nie?
Dzisiaj na meczu gości Górnośląska Fundacja Onkologiczna. Z okazji tego, że miesiąc październik jest różowym październikiem, gdzie wspieramy raka piersi, mamy dużo innych atrakcji związanych z tym. W drugiej przerwie odbędzie się licytacja koszulki Krystiana Mroczkowskiego, która dochód pójdzie cały na ową fundację właśnie, gdzie będzie można ją wspomóc, tak zachęcamy do chodzenia na mecze i widzimy się następnym razem.
Panowie, mam do was do wszystkich prośbę. Każda akcja, każdy bulik w tercji ofensywnej, każde nasze trafienie do tercji ataku rozpoczynamy od strzału. To wasze punkty, bierzcie swoje. Jazda, dawaj!
Dzisiaj Górnośląska Fundacja Onkologiczna gości na meczu Polonii Bytom. Panowie z Polonii włączyli się w naszą akcję profilaktyki raka piersi, Różowy Październik, i grają z różowymi wstążkami z hasłem Rzuć raka na bandę. Nasza fundacja zajmuje się wieloma rzeczami w kwestii profilaktyki nie tylko raka piersi, ale ponieważ październik jest miesiącem profilaktyki raka piersi, dzisiaj jesteśmy tutaj na meczu, żeby porozmawiać z kibicami nie tylko o sportowych emocjach, ale także o tym, że każdy z nas ma tę moc, żeby się chronić przed nowotworami.
Party.
Roll up to the party, party.
W raku piersi ważne jest to, żeby zdrowo żyć, zdrowo się odżywiać, pamiętać o aktywności fizycznej, unikać właśnie tytoniu, unikać w miarę możliwości leczenia hormonalnego, zarówno takiego antykoncepcji, jak i hormonoterapii zastępczej. Jak się rodzi dzieci, to dobrze jest karmić piersią, jeżeli taka możliwość istnieje. To są te wszystkie takie małe elementy, które my możemy dla siebie zrobić, żeby było lepiej.
Dzisiaj rozmawiamy o dobru kobiet, o rozwoju świadomości, profilaktyki. No a pani ma z tym naprawdę dużo do czynienia.
Tak, ja i moja córka, moja mama co pół roku robimy badania, także dbamy o to. My jako kobiety ogólnie dbamy o nasze środowisko, w którym żyjemy, o naszych mężczyzn, o nasze dzieci, o ładne włosy, paznokcie, ale przede wszystkim powinniśmy właśnie zadbać o profilaktykę, o nas, bo jak my będziemy zdrowe, to możemy dbać o tych wszystkich innych, także badajmy się, panie.
Roll up to the party, roll up, roll up to the party, roll up to the party, I just want the party, boys, boys, party, boys, roll up to the boys, I just want the party, boys, boys, party.
Catch me on the down slide, down slide, down. I be heading up in the wild, chilling low key.
Yeah, foot on the gas, yeah, I'm on the way down. Move out the way, yeah, it's about to go down. Coming in hot, I ain't finna back down. Won't give it to me, I take that crown. Moving and shaking, I'm shaking the ground. Gotta stay ready, I'm ready right now. I bring the noise, they ain't making a sound. It's quiet for you, cause I'm living up now. Huh, huh. Take the safety off it. Click, boom, take my advice and
Catch me on the down slide, down slide, down. I be heading up in the wild, chilling low.
Bag talk, everything I do is A1, go get that.
Take my advice and
Chłopcy, gratuluję. Dobry meczyk rozegraliście, pięknie nam koncentracja. W porządku wszystko. Jedyne, sami z siebie się śmiejecie, kiedy zaczynacie walczyć w trzeciej tercji, zaczęliście tam tracić krążki, kurwa, no po prostu cyrk. Odrzucać się od krążków. Grajcie cały czas na dobrym poziomie swoje.
Co najlepszego, panowie. Dałbym Bogdanowi, ale będzie nudno. Andrzej? Jest? <laughs> Nie, panowie. Miałem dylemat, Savi Jaro. Kurwa, sorry Savi Jaro na pół.
Savi okulary, a Jaro.
Jaro. Dla ciebie. Chodź na pół, mam.
Obróć się do kamery, powiedz. Okulary załóż ładnie.
Dawaj, dawaj, Jaro.
Możesz do kopalni iść teraz.
Tak? No co mam powiedzieć? Meczek. Krzyknij po prostu.
Nie, musi powiedzieć.
No co mówisz, kurwa? Dobra, lecimy dalej.
No uważam, że zagraliśmy mecz w miarę niezły. Może poza trzecią tercją, gdzie już widać było, że się rozluźniliśmy, dużo strat zrobiliśmy w tercji neutralnej, w tercji przeciwnika, gdzie no po prostu przeciwnik mógł dostać skrzydeł i zagrozić naszej bramce. No na szczęście wynik i tak bezpieczny. No koniec końców pozytyw.
Jak tam plany na Tychy? Macie już jakieś przewidywania?
No teraz mamy jeden dzień wolnego, później mamy saunę, odnowę biologiczną i od środy no, zaczynamy misję Tychy. Na pewno przeciwnik wymagający. Przeanalizujemy przeciwnika, przygotujemy się na pewno do tego dość solidnie.
Jedziemy po wygraną.
No mam nadzieję, że wygramy. Ja mam jeszcze parę słów do moich dziewczyn i synka. Mam nadzieję, że oglądałyście. Maja, Marysia, Janek, trzymaliście kciuki. Dzięki, pozdrawiam.